Cześć, dzisiaj pokażę, jak przygotować sałatkę z tuńczykiem i jajkiem. Zapraszam do oglądania. Do przygotowania sałatki będzie Wam potrzebna garść roszpunki, jedno jajko ugotowane na twardo lub na pół miękko, około siedemdziesiąt gramów tuńczyka, jedna łyżka oliwy z oliwek, trochę kukurydzy, no, tak na oko, trzy łyżki, cztery i jeszcze kilka pomidorków koktajlowych. Oczywiście te ilości są takie zaproponowane przeze mnie, ale możecie je oczywiście dostosować do siebie, czego lubicie, co lubicie więcej, to możecie właśnie tego składnika dać po prostu w większej ilości użyć. No i cóż, no to zabieramy się do pracy. Dodaję wszystkie przygotowane składniki do miseczki z roszponką, czyli po kolei tuńczyk, później kukurydza, później pomidorki, jajko, no i na końcu jeszcze polewam y, oliwą. I sałatka jest gotowa. Życzę smacznego.